Halo, halo, jadymy, proszę Państwa, jest niedziela, godzina czternasta dwadzieścia sześć. Zalałem sobie jeszcze wody przed wyjazdem i lecimy. Mamy trzysta sześćdziesiąt dwa kilometry do celu. Jedziemy do Włoch się przygotować na odprawę, proszę Państwa. Także teraz prześmigamy przez kawałek Austrii, kawałek Niemiec, kawałek Austrii, czyli do Innsbrucka, tak jak w zeszłym tygodniu jedziemy tak samo. I ze Innsbrucka, proszę Państwa, będziemy skręcać na Brennero. I tam zostaliśmy poproszeni, żeby jechać landami, czyli nie autostradą. Więc podejrzewam, że na dwudziestą będziemy gdzieś. Może ciutkę później. Trochę żem za późno wyjechał, bo myślałem, że wcześniej się zbiorę, ale tam gadaliśmy trochę jeszcze z takim chłopaczkiem z Gruzji, z dziewczyną jeździ busem. I taki fajny był też yy, Ukrainiec, taki dziadek. Też przepocieszny super gość. No i tak żeśmy sobie gadali, gadali, gadali. No i tak czas zleciał, proszę Państwa. Wczoraj żeśmy gadali do jedenastej wieczór. Po dwunastej poszedłem spać. Także też tak dobrze nam się gadało. No ale nic, trzeba się było pożegnać i jechać. Także co miłe się szybko kończy, proszę Państwa, trzeba jechać, nie ma lekko. A zatrzymamy się gdzieś później na jakąś kawkę, zupkę sobie podgrzeję i sobie zjem. Także nie ma, nie ma jakiegoś tam napięcia strasznego, żeby, żeby jechać nie wiadomo jak szybko. Później w Austrii sobie dotankujemy. Cieplutko za oknem, proszę Państwa, jest, proszę ja Was, dwadzieścia sześć stopni, rano lało, w nocy lało, a w dzień się rozpogodziło, pranie mi wyschło, zostały tylko spodnie do, do, do wyschnięcia, ale to zostawiłem sznurki, do wieczora to wyschnie i przewieje się. A tymczasem się będę powtarzał, jodymy! <laughs> Nie wiem, tam leje czy nie? Jak myślicie? <laughs> Jedziemy tam, oj, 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 oj. Jedziemy tam. Ale ciemno tam, jajko, jajko. Jedziemy kawałeczek objazdem, bo tam korki są duże. Tak mnie pokazuje, żeby tędy jechać. To sobie pojedziemy tędy, po co w korku stać, jak można jechać. O. Chusteczki mi spadły. No, tam może być korek, bo pod granicą pewnie tam wszystko stoi. A jest dzisiaj jakiś taki ruch. Nie wiem, czy Niemcy też zaczynają szkoły pierwszego września? Chyba nie. Także sobie przejedziemy. Za trzy kilometry mamy granicę niemiecką. No tak jak patrzę po mapie, jeden wielki korek. Jakiś wypadek musiał być, bo zakorkowane jest wszystko. Ale krajobrazy to tu mają, co? Całkiem przyzwoite. Ciepło jest tak. Trzeba trochę okna otworzyć.
Wow. Ile tutaj rosło tych, jak to się nazywa? Eee, dyni. No, dzisiaj, proszę Państwa, niedziela, sklepy pozamykane. Jedynie co to mamy otwarte stacje benzynowe. A znowu Czechy mają wszystko w niedzielę potwierane. No i zbliżamy się do koreczka. Zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście korek jest, czy to tylko tak wygląda, ale patrząc na liczbę samochodów jadących tędy, to raczej chyba korek tam jest. Proszę, Niemcy, jesteśmy we Niemczech. Tada! No, jest koreczek.
Uch. Chyba mi się zupa rozlała w lodówce. Bo nie powinienem czuć zapachu zupy. A, to korek tutaj jest w drugą stronę. No i przez granicę przejechaliśmy. Jesteśmy w Niemczech, proszę Państwa, ominęliśmy korecek. A tu też koreczek jest dalej. Chociaż tutaj to może być to rozładowanie korka stam stamtąd. Ale widzicie, Austriacy pilnują swoich granic. Czasami tam se kogoś zatrzymają do kontroli. Dobra, już z tyłu załapał, że stoi. I tak, proszę Państwa, widoczki ładne, rekompensują koreczki. Jadymy dalej. Klima by się przydała, no. I tak, ruszymy i się zatrzymamy. I ruszymy i się zatrzymamy. A teraz mi pachnie takie świeże mleko, takie jakby od krowy. Mmm, ładnie pachnie. Pachnie ładnie. Dobra, do żony trzeba zadzwonić. Później. Oj, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że będzie się lepiej jechało, a co chwilę koreczek. Jak nie po jednej, to po drugiej stronie.
Zobaczcie, teraz lewa strona stoi. My przed chwilą staliśmy, teraz się ruszyło. A znowu lewa strona stoi. Tak, kurczaczek. A tu jeszcze dwieście kilometrów. A my już dwie godziny jedziemy. I tak się wleczemy. Się człowiek rozpędzi i trzeba zwalniać. Rozpędzi i trzeba zwalniać. I to tak męcząca droga. Wydaje się, że będzie padać, tak skaczę po tematach. Ale powiem wam, że wczoraj rozmawialiśmy z tą, z tą parką taką, ten Gruzin z Polką. Też kupę Azji zwiedzili, kupę świata. Było o czym porozmawiać, co wspo- po, powspominać, poopowiadać. No, a chłopaczek jest zakochany w Priusach. On sprowadzał Priusy z, z U S A i w Gruzji sprzedawał, no nie? No i wychodzi dużo taniej tam. Bo w Gruzji, proszę ja was, takiego Priusa z dwa tysiące dziesiątego roku można już dostać za cztery tysiące dolców, no nie? Także no to jest szesnaście tysięcy, no siedemnaście liczmy. Poniżej dwudziestu. No, a u nas taka z dwa tysiące dziesiątego roku pod trzydzieści potrafi, trzydzieści parę. Także jest opcja. Ale na razie szukamy, proszę ja was, bazy pod kampera. Więc ewentualnie jakiegoś kampera. O, telefon. Ale te góreczki są ładne, proszę państwa. Mamy sześćdziesiąt cztery kilometry do stacji benzynowej. Zatankujemy się w Austrii, bo jest ciutkę taniej. Mamy czternaście kilometrów do granicy ze Austrią i jakieś sto kilometrów do najbliższej kawy. Takiej porządnej, normalnej włoskiej kawy. Także dzisiaj niedziela, więc sobie zapodamy kawkę z croissantem. Przynajmniej taki mamy plan. A jakby ktoś chciał wspomóc i postawić mi kawkę, to bardzo proszę, pod każdym filmem jest link do PayPala. Można mi kawkę postawić jedną lub więcej.
Reklam nie będzie, reklam nie ma, także jakoś muszę coś z tego wideo jakoś coś kombinować, żeby coś chociaż na kawę było. Także jakby ktoś chciał bardzo, to bardzo zapraszam, będzie mi miło. A poza tym, jakby ktoś chciał kartkę z wycieczki gdzieś tam, skądś, to też proszę napisać w komentarzu. Ale robią te górki robotę. Duszno strasznie jest, tak nie wiem, dwadzieścia cztery stopnie tylko, ale jest tak, nie wiem, nie ma czym oddychać. Proszę Państwa, jodymy, jodymy, jodymy! See you up in the sky! No, od zatankowania zostanie mi sto kilometrów do celu, także elegancko. Tą odprawę jutro od siódmej trzydzieści otwierają, elegancko. Tam widziałem parking zaraz koło tej odprawy, może tam się przenocujemy. To już Włochy, także na spokojnie.
Proszę, proszę, i górki, i chmurki. No, w nocy zmarzłem. Rano wstałem taki... Ee, obkręciłem się w kołderkę i... I spadko dalej. No, jeszcze pięć kilometrów do granicy z Austrią. I już się zaczną koreczki chyba powolutku. A jakie G T? No, i granicę zaraz.